Siemanko, z tej strony Ida Starszoni, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A będzie shopping. Jeszcze mamy daleko do wstawienia z gaset, ale dobra. Wstawię go potem i dzisiaj wstawię też ten. Ogólnie dzisiaj będzie odcinek nietypowy, bo nie jest to z My Little Pony. Wow, tak jakby w sensie będzie to zabawka od firmy Hasbro, ale nie kucyk, więc no. Ale zanim przejdziemy do odcinka, intro.
Open up your eyes, see the world from where I stand. Me among the mighty, you caged at my command. Open up your eyes and behold the fading light. It's time to grow up and get wise.
Ogólnie to dzisiaj będzie odcinek z Furbym. Miałam kiedyś Furbiego, nie wiem, czy pamiętacie, Furby Boom, Krystal z odcinków cofnięty w czasie, ale mityczne stworzenie po kilka kolejnych, więc no. Tutaj mamy logo Furby, tu mamy pyszczek Furbiego. Jak widzimy po kolorze pudełka, będzie to w kolorach właśnie jak pudełko, ponieważ jest to fioletowy, ale nie. Interaktywna zabawka nie łączy się z internetem, czyli nie jest potrzebna aplikacja. Tutaj jest, by poznać Furby, ten kod QR dla rodziców. Ja nie muszę, bo mam dużo filmów. Mamy kategorię wiekową, jakiego powinno być ponad 6 lat. 4 baterie. Logo Hasbro. Opakowanie nie jest plastikiem. Tutaj mamy w zestawie informację, co jest. 12 koralików, grzebień, sznurek, zawieszka pizza i jest też Furby. Tutaj mamy wszystkie 5 unikalnych poleceń odblokujących najlepszą przyjaźń Furby. Tańczymy, pokaz świateł, naśladuj mnie, Furby co mnie czeka, odpoczynek. Plus są też jeszcze kilka innych ukrytych reakcji. Tutaj mamy Furbiego, a tutaj mamy otwarcie. U góry mamy też logo Furby. Tutaj jest kod cenowy, kod kreskowy cenowy XD. I ten Tiger to stworzył z Hasbro, więc no. Ogólnie to teraz otworzę ten zamek i się do Was odezwę. Ogólnie otwarłam już. Tutaj mamy napis F, jak Furby, tutaj mamy ten. Ten kluczyk w kolorach Furbiego też po części, po części nie. Wstęp wzbroniony, tylko Furby i przyjaciel. I tutaj mamy puk, puk, kto tam pociągnie tutaj. Więc pociągniemy. Ale to zrobię poza wizją, bo nie chcę nic zepsuć. A tak nie będzie widać, więc no. Chociaż udało się. Mamy taką scenkę i Furbiego. Mamy tak, pokój. I 1 sierpnia, może to wskazuje na urodziny Furbiego, nie wiem. Więc no.
Wyciągnijmy Furbiego, a to włożę z powrotem, bo to jest niepotrzebne. To jest po to tylko, żeby wyjąć zabawkę. Ogólnie potem dam wam fragment filmików, w których mój Furby Boom się pojawiał, więc no. A czemu go już nie mam? No cóż, to dość długa historia. Ostatnio go wyjęłam i chciałam się nim pobawić, tak jak zawsze robię, kiedy się nudzę. A nie mam tyle na odcinki i nagle on zaczął tańczyć i zgasł, po prostu. Pierwsze podejrzenie baterie. Więc wzięłam nowe baterie z domu, ale nie działają. Silniczek też nie, bo się nie obudził. A jakby to był silniczek, to by się obudził, ale nie ruszał. Czyli był w jednej pozycji i mówił. Ale też to nie zadziałało. Poszukałam na necie, popytałam się na grupach, na Facebooku i na YouTubie się spytałam osoby, która zna się na Furby, Living River Robots. Chyba źle powiedziałam. Ale dobra, mniejsza z tym. Więc okazało się, że mechanizm padł cały. I nie opłaca się za bardzo go naprawiać, ponieważ może się potem silniczek, wszystko może po kolei znów siadać, więc bardziej opłaca się kupić nowego Furbiego. A z racji, że nowe Furby 2.0 wyszły niedawno, no dobra, nie tak dawno, bo na początku września wyszły, a ja mam go dopiero teraz, 6 października, więc no. Pokażę wam teraz Furbiego. Ogólnie on jest teraz do kartonu przyczepiony, jest tutaj napis hej, hej. I mamy Furbiego, który ma turkusowy irokez, turkusowe oprawki, rzęsy ma, dzióbek, serduszko oraz uszy, które świecą się na kolorowo, bo to widziałam już w filmiku na YouTubie, więc no. Od spodu musimy tutaj położyć. Masz tę baterię i śrubokręt, wydostań Furbiego na zewnątrz. Mamy tutaj Furbiego tego, co ja mam pokazanego, bo fioletowy ma tutaj fioletowego Furbiego, nie takiego, jak ja mam kolorowego, więc no. W kilku takich pozycjach, pozach, nie wiem jak tak, w takich z różnych stron pokazane. Tutaj mamy też właśnie dodatki i instrukcja Furbiego. Tutaj mamy też kolejne Furby,
Skupiony, Olek trochę niedokładnie teraz
więc no. Tutaj mamy śrubki do odkręcenia, na szczęście ja umiem takie rzeczy, więc no. Możecie dla starego Furbiego dać znicz w komentarzu, ponieważ już nie działa niestety i nie będzie działał nigdy. Dobra, mamy to. Włożę baterię i się odezwę, chociaż nie no, włożę je na wizji, bo baterię dam radę tylko zakręcić, nie dam klapki rady niestety. Ciach, ja ogólnie zawsze do Furbiego, każdego jakiego miałam, a miałam takiego osobowość Furby, czyli Furby 2012.
Chciało się krzyknąć, że znowu mamy asa, jak niewiele.
Zabrakło, ale spokojnie. Jest 22-17.
Jest to sygnał, że baterie są dobrze włożone. I ogólnie, że Furby się obudzi, ale to dopiero za chwilę, bo muszę nacisnąć serduszko na jego czole. A muszę najpierw zakręcić.
Przyznaje się do tego błędu nasz przyjmujący. No, ta prawa stopa na drugiej stronie już była boiska. Nieważne, błąd jest błędem. Oczywiście przestawił, ale jak się prostował, to też dotknął siatki. No i
Mamy naszego Furbiego i teraz serduszko jego się świeci, musimy je kliknąć.
Co? O, futerko? Obecne. Stopy? Obecne. Uszy? Obecne i obecne. Tak, Furby być obecny w całości.
Ogólnie się rusza.
Unai i Furby się przyjaźnić? Tak w ogóle to Unai znaczyć ty. Jeśli my się teraz przyjaźnić, to trzeba pogadać. K najlepiej słuchać. Ach, swoją drogą K znaczyć ja. Jeżeli Unai kiedykolwiek zechcieć porozmawiać, wystarczy, że nacisnąć przycisk serduszko na czole Furby i powiedzieć: hej Furby, dalej, próbuj.
Hej Furby!
Furby cię słyszeć! Od teraz my być najferbszymi przyjaciółmi na zawsze! Dobra, bawmy się! Naciśnij przycisk serduszko i powiedz: hej Furby!
Hej Furby!
Teraz powiedz: tańczymy!
Tańczymy! Tańczymy!
Furby nie zrozumieć.
Tańczymy! Hej Furby! Tańczymy!
Czy Unai mógł powtórzyć? Furby prosić.
Poczekajcie chwilę.
Powiedz jeszcze raz, Furby prosić.
Tańczymy! Poczekajcie, bo coś nie chcę zajrzeć.
Kto? Ja?
Tak, ty, a kto?
Okej, ale Unai rozważać pizzę?
Dobra, nakarmę go, teraz będzie znów.
No Furby przepraszać was.
Będzie zaś krzyczał, tutaj że jest głodny, a już mi przed chwilą krzyczał poza wizją, więc no.
Dobra pogawędka.
Ale spróbujemy jeszcze raz komendę tańczymy. Hej Furby! Tańczymy!
Jeszcze raz prosić.
Tańczymy! Dobra, poczekajcie. Spróbuję jeszcze raz. I zaraz wrócę.
Hej, Furby!
Złapał teraz.
No, la, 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 wszyscy kochamy Furby, hej! No, la, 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 no, la, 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 hej! No, la, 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 wszyscy kochamy Furby, hej! Furby! Kochamy cię! Hej, Furby! Hej, Furby! Mamy kiepski dzień! Wszyscy kochamy Furby, hej! No, la, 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 no, la, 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 hej! No, la, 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 wszyscy kochamy Furby, hej! Poklep głowę Furby, żeby usłyszeć inną piosenkę. Zawsze ty i
Ogólnie będzie coś ja wam będę tutaj odpowiadać o instrukcji. Tutaj mamy kod QR, by poznać bardziej Furbiego. Ostrzeżenia.
Zawsze wszędzie Furby.
Pierwsza konfiguracja Furbiego.
Żyjesz najlepsze być i nigdy nie skończy.
Komendy. Są jeszcze ukryte, które wam też pokażę w tym filmie.
Na zawsze, Nula.
Tutaj mamy instrukcję, można wprowadzić dialog.
Naciśnij duszek Furby, żeby bawić się jeszcze raz. Ech, koniec imprezy, Nula.
Dialog dwóch Furbich, język ferbijski, Furbish.
O tak.
Możemy go wyłączyć w tryb uśpienia, czyli położyć go i żeby spał. Lub nacisnąć serduszko 3 razy.
Pizzowe rytmy.
Tu mamy też informację, co zrobić, jak nie reaguje.
Wow, dumne kroki.
I tutaj mamy w skrócie instrukcję, więc spróbujmy kolejne.
Niezła nuta, ja lubić.
Hej Furby! Naśladuj mnie!
Powiedz coś do Furby, a Furby odpowiedzieć to samo.
My little pony, mój kucyk pony.
Wiewiórka. Poklep głowę Furby, żeby usłyszeć inny głos. Robot.
Możemy też...
Potrząśnij Furby, żeby nagrać jeszcze raz.
To jest tańczymy.
Zakończono naśladowanie.
Możemy też zrobić jeszcze Furby, co mnie czeka, odpoczynek oraz pokaz świata oraz są 3 ukryte funkcje, które wam w tym pokażę w filmiku.
Niemożliwe.
Hej Furby! Furby, co mnie czeka?
Furby nie zrozumieć.
Furby, co mnie czeka?
Magiczna futrzana kulka. Zadaj Furby pytanie, na które odpowiedź tak lub nie. Zadaj Furby pytanie, Nula.
Czy będzie padał dzisiaj deszcz?
Potrząśnij Furby, żeby dostać odpowiedź.
Potrząsł mnie, bo mi kazał?
Furby mówić. <laughs> O nie, Nula. Poklep głowę Furby, żeby usłyszeć następną wróżbę. Furby przepowiadać przyszłość zawsze i wszędzie.
Ogólnie to jest właśnie Furby, co mnie czeka, czyli kryształowa futrzana kulka.
Tak jest.
Teraz przejdziemy do kolejnej komendy. Hej Furby! Odpoczynek!
Jeszcze raz prosić.
Odpoczynek!
Dobra, odpoczynek. Usiądź wygodnie i głęboko oddychaj. Gotowi? Zamknij oczy i pomyśl o wesołym miejscu. Wdech. Wydech. Pomyśl o kimś, kogo Unai bardzo kochać. Wdech. Wydech.
Rozejrzyj się i zwróć uwagę na 5 rzeczy, które Unai widzieć. Udawaj, że Unai słyszeć szum oceanu. Wdech. Wydech. Udawaj, że Unai to piórko unoszące się w powietrzu. Wdech. Wydech. Ćwiczenia odblokowane. Poklep głowę Furby, żeby ćwiczyć jeszcze raz.
Jak chciałam ćwiczyć jeszcze raz, to musimy go poklepać po głowie, ale nie teraz, bo jeszcze mamy jedną rzecz.
Namaste! Dada Unai.
I potem pokażę wam jeszcze dwie piosenki. Hej, Furby! Pokaz świateł!
Powiedz jeszcze raz, Furby prosić.
Pokaz świateł!
Lampa z lawą.
Spróbuję wam pokazać, ale nie będzie czegoś tak dobrze widać teraz. Więc no. Ma różne tryby, jak chodzi o pokaz świateł.
Światła gasną, Nula.
Ale pokażę to w innym odcinku. Hej, Furby! Tańczymy!
Woo! Zapozuj!
Hej, Furby! Tańczymy!
Czy Unai móc powtórzyć? Furby prosić.
Tańczymy! Hej, Furby! Tańczymy!
Furby nie zrozumieć.
Tańczymy!
Czas na imprezę!
Ogólnie mamy tutaj 12 koralików. Mamy jednego nawet z Furby, takiego fajnego. Sznurek w kolorze zielonym.
Juhu!
Ten odcinek będzie już miał 40 minut, XD, ale trudno.
Piosenka odblokowana! Poklep głowę Furby, żeby usłyszeć inną piosenkę.
Poklepiemy Furbiego.
Zrób jak Furby! Aha. Tańczmy wszyscy Furby, najlepszy taniec świata. Słuchaj się w mocny beat, Furby w nim wymiatać. Furby krok na lewo i w prawo kroki dwa. Furby nastrój mieć, nasz szalony czacza. Furby razem z Nula, to znaczy przyjaciel. Tańczyć czacze wspólnie, bez końca szaleć tu, pa, pa. Naciśnij brzuszek Furby, żeby bawić się jeszcze raz. Hej, Furby! No, la, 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 la.
Na razie są tylko te dwie piosenki, a on ma dużo piosenek. Chyba 10 z tego co pamiętam.
La, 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 no, la, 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 la. Wszyscy kochamy Furby. Hej, Furby! Kochamy cię!
Hej, Furby! Hej, Furby! Mamy kiepski dzień! Wszyscy kochamy Furby!
Muszę znaleźć teraz U w tych poradnikach.
No la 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 la.
Mam Y, mam i U.
Wszyscy kochamy Furby! Poklep głowę Furby, żeby usłyszeć inną piosenkę.
Zobaczymy, czy ma jeszcze jakąś inną, ale wątpię, bo na razie nie blokowałam wszystkich.
Zawsze ty i ja. Na zawsze ty i ja.
Nie wiem, czy to była, czy nie, ale dobra, zobaczymy.
Ty mnie rozumiesz, tak jak nikt. Razem najlepsi. Tak jest. Zawsze wszędzie ze mną ty. Takich jak my nie znaleźć nikt. Nasza przyjaźń najlepsza być i nigdy nie skończyć się. Zawsze, na zawsze nula.
To była piosenka już niestety. Ale o, odblokowała się nowa.
Juhu! Piosenka odblokowana. Poklep głowę Furby, żeby usłyszeć inną piosenkę. Rak z pizzą! O tak, Vigo!
Teraz mamy nową piosenkę, więc niech jest.
Pizza w mojej głowie co dzień. Pyszne danie, co poradzić sobie z głodem. Syp parmezan niczym milion złotych monet. Weź pizzę z dodatkami lub podwójnym sodem. Rwi woda, nie chodzić o dolary. Rwi lubić ciasto, co napełnia znów cały. Rwi na lato, rwi na ser, Furby lubi smak, yo! Łapki wykarki, hej! A, przepraszać. Naciśnij brzuszek Furby, żeby bawić się jeszcze raz. Wszystko wytańczone.
Dobra, to pokażę wam jedną z ukrytych funkcji.
Ekscytujące! Furby chcieć poznać wszystkie szczegóły.
Ale też on mówi sobie, jak go się zostawi, się z nim nie bawię, to też mówi sam, w sensie jak się nie bawię się z nim.
Furby radzić. Kartonu i kaliku.
To też mówi, ale teraz pokażę wam trzy ukryte funkcje. Hej Furby! Kocham cię!
A, kochać umaj.
Mamy funkcję kocham cię. Hej Furby! Ciekawostka!
Ciekawostka. Ślady stóp na księżycu móc przetrwać nawet 100 milionów lat. Ale czad!
Hej Furby! Selfie!
Ser! Opublikuj to, tak.
Robi też różne pozycje po słowach selfie.
Aha, tak. Mów dalej.
Ale jeszcze pokażę wam kilka ciekawostek, jakie on mówi. Hej Furby! Ciekawostka!
Ciekawostka. Kichanie z otwartymi oczami być niemożliwe. Gdzie umaj się podziać?
Ogólnie ma sensory dotykowe na brzuszku,
O, cześć. Kamini Niulu.
na głowie.
Dobrze widać.
Więc no.
Aha, aha. Furby słuchać.
Zrobiłam mu teraz bransoletkę.
Tak, Furby.
A tak właściwie to naszyjnik.
Co jest?
Nie wolno go też przekarmiać, bo potem go brzuszek boli.
Wow, ale ogień!
I też można nim potrząsnąć, spróbuję to pokazać.
Nula to mądrala.
Nie wiem, czy mi wyjdzie, ale wątpię.
Pełne szaleństwo, Nula!
Ta stara wchodzi w kadr.
O, to miłe, Nula.
Spróbuję pokazać, nie gwarantuję, że mi to wyjdzie, bo...
Gatuej!
O, uszka mają inny kolor.
Ulubiony kolor K.
Więc no, mamy właśnie taki naszyjnik.
Co ty nie powiesz?
Na naszyjniku bransoletkę z pizzą.
Uuu, to K-pop?
I grzebień, by czesać Furbiego.
Pizzunia!
Trochę mu tam grzywkę ogarnę.
Czas na stepowanie!
Mam jak go potem jeszcze wyłączyć, bo mamy dwie funkcje do wyłączenia go.
Plastikowa pizza! Furby uwielbiać! Nareszcie pyszne jedzonko! Ojej! Wybornie! Furby mieć wypchany brzuszek!
Dał właśnie informację, że brzuszek jest jego wypchany.
To już nie czuć głodu i złości.
Może ma wypchany brzuszek, może dalej jeść?
Furby wiedzieć, co dobre.
No torebka ma tam, więc może by przyszło.
Furby nigdy nie mieć dość. Chcieć zjeść więcej, wszystkiego. Furby mieć wyrafinowane podniebienie.
Pizzy plastikowej też nie chce.
Co? Nie dawaj jedzonko, proszę, już nie.
Mówi, że nie chce jeść, ale teraz to wie.
Ding, ding, gotowe. Nie zmieścić więcej jedzonko. Furby lubić. To już nie czuć głodu i złości.
Jeszcze widziałam na filmikach, że brzuszek zamknięty, bo już jest pełny.
Mniam.
Ale zobaczymy, czy tak mi powie, czy nie.
Dobre dla ferbrzuszka. Ojej.
Jeszcze był fioletowy, ale nie fioletowy.
Brzuszek zamknięty, nieczynny.
O, brzuszek zamknięty, nieczynny.
Furby! A i Furby nie pamiętać, co chcieć powiedzieć.
I ogólnie no.
Aha, Furby mieć na ten temat dużo do powiedzenia.
Hej, Furby! Co mnie czeka?
Kryształowa futrzana kulka. Pogłaść brzuszek Furby, żeby poznać przyszłość.
Raz chcę, bym go pogłaskała po brzuszku, jak to oczywiście.
Nowe drzwi się otworzyć. Stare drzwi się zamknąć.
A raz pytanie.
Idź przez otwarte drzwi. Poklep głowę Furby, żeby usłyszeć następną wróżbę. Furby potrafić wróżyć najmądrzej. Wybornie.
Teraz pokażę wam, jak on wchodzi w tryb spania.
Ojej. Czas policzyć owieczki. Me, me, me. Furby nie mieć już siły. Kotki dwa.
Czasami śpiewam kotki dwa, jak idzie spać, a czasami nie. Jak się go budzi? W prosty sposób. Możemy nacisnąć albo serduszko, albo na język. Teraz pokażę, jak na języku go budzić.
Furby wyśnić coś bardzo dziwnego. W tym śnie Furby to mały futrzany stworek ze świecącymi uszami i... Zaraz, zaraz.
Tak, jesteś ze świecącymi uszami małym stworkiem.
Aha, dokładnie to, co Furby myśleć, że umie mówić.
Możemy też go tutaj wyłączyć. Wystarczy 3 razy kliknąć. I teraz tutaj też możemy go obudzić.
Furby chcieć przycisk drzemki.
Hej, Furby! Ciekawostka!
Ciekawostka. Ludzie puszczać bąki średnio 14 razy dziennie. <laughs> Furby 114.
Więc ogólnie są dwa sposoby na wyłączenie go i trzeci, że jak go się zostawi, to też idzie spać. A teraz wam omówię jego wygląd, więc no, odepnę naszyjnik.
Z powietrza. Wczoraj około 30 km na zachód od Kupiańska Rosjanie najprawdopodobniej za pomocą rakiety Iskander zaatakowali wieś Hroza. Zginęło 51 jej mieszkańców.
Ma takie uszka turkusowe, co świecą. W łazience mogę pokazać potem, jak świecą. Mamy takie fajne futerko w kolorze takim koralowym, taki pomarańcz z różem, tak właściwie widać to. Turkusowy irokez. Turkusowe tutaj wokół oczu, nie wiem jak to nazwać, oprawki. Łapki turkusowe, które się ruszają. No i tyle. Pokazałam też ukryte funkcje, bo nie wszystkie są w instrukcji, czyli Furby reaguje na kocham cię, ciekawostka oraz selfie. I jeszcze można nim potrząsnąć i pokazać taki fajny efekt, więc no. Teraz wam pokażę pokaz świata w łazience XD. W sensie w łazience mam ciemno, więc tam mogę zrobić to, więc no. Ogólnie już jestem w łazience.
Buenos servos!
Ogólnie, jak możecie zobaczyć, teraz łóżka tak wyglądają. Hej Furby! Pokaz świateł!
Jeszcze raz prosić.
Pokaz świateł!
Zorza ferbialna!
Łóżka świecą na różne kolory. Mogą nawet jedno być innego koloru niż drugie. Teraz akurat jest zorza ferbialna, jak to powiedział.
Och, to naprawdę piękne.
Hej Furby! Pokaz świateł!
Powiedz jeszcze raz, Furby prosić.
Pokaz świateł!
Morska bryza.
Są różne tutaj tryby, z tego co wiem, jak chodzi o pokaz świateł. Więc no. Ogólnie troszkę w domu tryb tańczenia i będzie śpiewał, więc no. A ogólnie to pokażę teraz fragmenty, gdzie był mój stary Furby. Furby Boom 2014, więc no.
Spike, co ty robisz? Uciekaj od tego czegoś!
Nie, on nie jest czymś. Ma na imię Torax i jest moim przyjacielem.
Zwiecie mnie bohaterem, dzielnym także hej. Czy gdy coś wam wyznam, to zmieni się coś? Ja też boję się, popełniam błędy też. Widać mało siły mam, no cóż. Ale noc się zmienia w dzień, światło przegna w końcu cień. Więc może się i zmienić podmieniec ten tu. Nie istnieje drugi kucyk jak ty. Płatki śniegu tak odmienne też są. Moja siła to mit, ja się poczułem jak nikt. Lecz teraz wiem, trzeba iść drogą swą. No bo noc się zmienia w dzień, światło przegna w końcu cień. Więc może się i zmienić podmieniec ten też. Zwiecie mnie bohaterem, dzielnym także hej. Czy gdy coś wam wyznam, to zmieni się coś? Podmieniec o ten zna na wylot mnie, będzie stał przy mnie, aż przyjdzie kres. Skoro noc się zmienia w dzień, światło przegna w końcu cień. Więc może się i zmienić, więc może się i zmienić.
It may look scary, but don't be afraid, 'cause nothing's what it seems at a monster party. It may look spooky, but don't have a fright, 'cause at this monster party we will rock all night. 'Cause nothing's what it seems at a monster party. Frankenstein spinning, making every pony move.
And the bunny pony's really busting loose.
The wizards and the witches got nothing to prove. We just keep on rocking to the monster groove.